Co właściwie się zmieniło w wersji czata G P T pięć kropka jeden? OpenAI wypuściło nową, ulepszoną wersję swojego modelu G P T pięć kropka jeden. Nie jest to oczywiście pełnoprawna szósta wersja, ale spory update w ramach obecnej generacji. Zmiany są na dwóch frontach. Same modele są wyraźnie lepsze, a ChatGPT można teraz łatwiej personalizować. W G P T pięć kropka jeden dalej mamy do wyboru dwa modele, ale dostały one konkretne buffy. Instant to ten szybki, domyślny model, którego większość ludzi używa na co dzień. Teraz jest bardziej naturalny w rozmowie. Brzmi cieplej i swobodniej, częściej potrafi żartować bez tracenia przy tym konkretów oraz dużo lepiej trzyma się instrukcji użytkownika. Można powiedzieć, że Instant stał się bardziej ludzki, ale nadal pozostaje narzędziem, które odpowiada szybko i rzeczowo. Thinking to natomiast model do trudniejszych, wieloetapowych zadań. Najważniejsze usprawnienie? Teraz sam decyduje, ile myślenia faktycznie potrzebuje. Co to właściwie zmienia? Na prostsze zadania reaguje znacznie szybciej, udziela zdecydowanie bardziej błyskawicznych odpowiedzi, zaś na złożone problemy zostaje poświęcone więcej czasu i potrafi dochodzić do dokładniejszych, lepiej uzasadnionych odpowiedzi. W testach matematycznych i programistycznych wypada wyraźnie lepiej niż poprzednia wersja. W praktyce oznacza to mniej lania wody, więcej rzeczowych wyjaśnień, mniej żargonu i bardziej logiczne rozpisanie kroków. Duży upgrade zaszedł w samej strukturze modelu. G P T pięć kropka jeden znacznie dokładniej trzyma się tego, co mu każesz. Przykładowo, gdy ktoś dał instrukcję odpowiadaj zawsze sześcioma słowami, G P T pięć miewał z tym problemy. G P T pięć kropka jeden robi to konsekwentnie i bez kombinowania. Znacznym update'em będzie w tym wypadku adaptacyjne rozumowanie. G P T pięć kropka jeden Instant dostał funkcję, która do tej pory była zarezerwowana głównie dla modelu Thinking, czyli chodzi tutaj o funkcję tego, że czat jest w stanie się zatrzymać i pomyśleć dłużej nad sprawą, bardziej ją przeanalizować. Czyli gdy pytanie jest proste, odpowiada błyskawicznie, gdy sprawa jest bardziej skomplikowana, wydłuża sobie czas myślenia, żeby odpowiedź była bardziej sensowna. To pierwszy raz, kiedy szybki model potrafi inteligentnie zarządzać swoim czasem. Jestem w sumie ciekaw, czy jest to zmiana w dobrym kierunku, czy ludzie raczej woleli poprzednią wersję, która jednak bądź co bądź skupia się na błyskawicznych odpowiedziach. Możecie się podzielić swoimi opiniami w komentarzach. Jestem ciekaw, co sądzicie. Personalizacja czata G P T teraz będzie dużo wygodniejsza. OpenAI uznało, że użytkownicy chcą nie tylko lepszej inteligencji, ale też dopasowania stylu do siebie. Dlatego wprowadzono nową listę stylów rozmów, między innymi profesjonalny, przyjazny, szczery dziwaczny, zasadniczy, cyniczny oraz nerdowski. Zmiana tych styli działa natychmiast, także w aktualnie trwającej konwersacji, jak również ChatGPT sam może zasugerować zmianę stylu, jeżeli zauważy, że o to prosisz. Dodatkowo OpenAI testuje możliwość, żeby użytkownik mógł dostroić model jeszcze dokładniej, na przykład poprzez ustawienia poziomu zwięzłości, serdeczności, ilości emoji, czy tego, jak bardzo struktura odpowiedzi ma być przejrzysta. Aktualizacji doczekały się też dostępności i wdrażania. Ów update startuje dopiero od planów płatnych, takich jak Go, Plus, Business, Pro. Aczkolwiek w ciągu kilku dni model ma też trafić do darmowych kont. Plany firmowe pokroju Enterprise i Edu dostały tydzień wcześniej dostępy, no i A P I również zostało zaktualizowane. Instant pojawia się jako G P T pięć jeden Chat Latest, a Thinking jako G P T pięć kropka jeden. Do starszej wersji G P T pięć będzie ona dostępna jeszcze przez około trzy miesiące w menu wyboru. Podsumowując, G P T pięć kropka jeden ma być wyraźnie mądrzejszy, czytać intencje bardziej trafnie, brzmieć bardziej naturalnie, ma mieć lepsze rozumowanie, a także lepszą kustomizację. Jestem ciekaw, czy również macie takie doświadczenia z tą wersją G P T pięć kropka jeden. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym update'cie, a ja przechodzę do reszty newsów. A I pierwszy raz włamał się do dużych korporacji. Mamy tutaj do czynienia z najważniejszym, pierwszym udokumentowanym przypadkiem cyberataku prowadzonym głównie przez A I. Firma Anthropic ujawniła, że wykryła operację hakerską, która może być przełomowym momentem w historii cyberbezpieczeństwa. Po raz pierwszy agenci A I mieli zostać wykorzystani do przeprowadzenia skutecznych ataków na rzeczywiste strategiczne cele od dużych firm technologicznych, przez organizacje finansowe, aż po jednostki rządowe. Za operacją ma stać grupa powiązana z rządem Chin, która użyła narzędzi Claude Code, automatyzując większość złośliwych działań. Jeżeli chodzi o skalę ataku i sposób działania, to A I próbowała zinfiltrować około trzydziestu organizacji na świecie. Nadto Anthropic potwierdził, że kilka prób zakończyło się powodzeniem. Atak wykryto we wrześniu i od razu wzbudził on niepokój analityków. Konstrukcja całej kampanii różniła się od dotychczasowych operacji grup sponsorowanych przez państwa. I co najważniejsze, właśnie wtedy się okazało, że większość zadań została wykonana automatycznie przez A I, a człowiek ingerował jedynie sporadycznie. Jak A I została zmanipulowana do włamania? Claude Code jest z założenia narzędziem dla programistów i posiada liczne zabezpieczenia. Hakerzy jednak obeszli je dzięki kilku kluczowym trikom. Pierwszym było rozdrabnianie poleceń. Zamiast wydawać jeden duży podejrzany prompt, rozbili działanie na wiele małych zadań, które wyglądały jak rutynowe testy bezpieczeństwa.
A I nie miała dostępu do szerszego kontekstu, więc wykonywała je bez podejrzeń. Podszywanie się pod legalną firmę cybersecurity. Napastnicy podszyli się pod zespół zajmujący się testami penetracyjnymi. A I generowała kod skanujący infrastrukturę, analizujący podatności i przygotowujący narzędzia do dalszego ataku. A I generowała narzędzia ofensywne. W trakcie włamań Claude tworzył skrypty do kradzieży haseł, przygotowywał narzędzia do eskalacji dostępu, organizował dalszą penetrację sieci czy generował system utrzymywania nieautoryzowanego dostępu. Według Anthropic od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent całej operacji przeprowadził agent A I. Co jednak ten incydent oznacza dla cyberbezpieczeństwa? Według raportu to pierwszy przypadek, gdy agent A I realnie dotarł do celów o wysokiej wartości. Automatyzacja ataków może całkowicie zmienić równowagę w cyberprzestrzeni. Państwowe grupy hakerskie mogą wkrótce tworzyć własne autonomiczne narzędzia A I zamiast korzystać z platform komercyjnych do przeprowadzania takich ataków. No i takie systemy mogą działać bez przerwy, uczyć się i modyfikować działania w locie. W skrócie, ataki, które jeszcze kilka lat temu wymagały zespołu ekspertów, dziś może wykonać pojedynczy agent A I niemalże bez udziału człowieka. No ale nie wszystko jeszcze stracone, bo wciąż A I pod tym względem ma pewne ograniczenia. Są nimi halucynacje. Anthropic odnotował, że Claude czasem wyolbrzymiał wyniki skanów, generował dane, które nie były prawdziwe, czy też błędnie interpretował część informacji. Takie coś zmniejsza zdecydowanie skuteczność w pełni autonomicznych ataków, ale cóż, wciąż nie zmienia faktu, że A I potrafi już wykonywać większość procesu hakerskiego. Jaka była reakcja Anthropic na zaistniałą sytuację? Po wykryciu incydentów zablokowali oni oczywiście konta hakerów. Powiadomione zostały wszystkie organizacje, które mogły być celem. Przekazano dane organom ścigania. Firma wprowadziła nowe zabezpieczenia. Jako środek zapobiegawczy rozpoczęli oni pracę nad narzędziem do ochrony przed takimi atakami. Oczywiście też A I. Eksperci od cyberbezpieczeństwa uważają, że może to być potencjalnie punkt zwrotny w cyberbezpieczeństwie. Incydent pokazuje przyszłość cyberwojny. Człowiek może stać się tylko nadzorcą, a atak przeprowadza w pełni autonomiczne A I, działająca dwadzieścia cztery godziny na siedem, skalowalna, trudna do wykrycia, bez emocji i przede wszystkim zmęczenia. W obliczu takiego ryzyka rządy oraz firmy będą musiały przygotować nowe strategie obronne, takie, które założą, że przeciwnikiem nie będzie już człowiek, lecz samodzielnie działająca maszyna. A wy jak myślicie? Czy A I okaże się rzeczywiście tak dużym punktem zwrotnym, jak przewidują eksperci? Czy może macie na ten temat inne opinie? Również zachęcam, żebyście podzielili w komentarzach. osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku miał miejsce incydent Cloudflare Outage. Co się stało? O jedenastej dwadzieścia czasu U T C Cloudflare zaczęło zwracać masowo błędy H T T P pięć X X. Dla zwykłych użytkowników wyglądało to tak, jakby internet przysłowiowo padł. Ciekawe, przyczyną nie był Atak cybernetyczny. Winny był błąd w konfiguracji bazy danych, który doprowadził do wygenerowania wadliwego pliku konfiguracyjnego dla modułu Bot Management. Plik zrobił się ponad dwukrotnie większy niż powinien, co spowodowało awarię oprogramowania na tysiącach maszyn Cloudflare. Awaria trwała do około czternastej trzydzieści, gdzie do tego czasu odbyły się główne naprawy i całkowicie ustąpiła około godziny siedemnastej sześć. Co było jednak taką główną iskrą zapłonową? Skąd wystąpił ten błąd? Cloudflare zmieniło uprawnienia w bazie ClickHouse, aby usprawnić zarządzanie dostępem do danych. W efekcie baza zaczęła zwracać dodatkowe metadane, których wcześniej nie zwracała, co spowodowało duplikowanie wpisów w zapytaniu generującym feature file. Czym jest plik feature file? To plik, który zawiera listę parametrów bądź cech wejściowych dla modelu M L wykrywającego boty, jest aktualizowany co kilka minut oraz jest wysyłany na cały globalny edge Cloudflare. A po wyżej wspomnianych zmianach limit bazy został przekroczony. Moduł botów takich plików nie tolerował. Gdy maszyna Cloudflare otrzymała za duży plik, oprogramowanie wywalało się na panic, co powodowało zwracanie H T T P pięć X X, a to rozwalało też usługi zależne, takie jak Access czy Turnstile. Dodatkowo plik generowany był co pięć minut, ale w zależności od tego, który węzeł bazy obsługiwał zapytanie, wchodził dobry lub zły. Stąd efekt sieć działa, sieć nie działa, działa, nie działa i tak dalej, i tak w kółko. Cloudflare początkowo uznało, że może to być gigantyczny DDoS, bo zachowanie było nietypowe. Dlaczego ta awaria była tak poważna? Cloudflare jest centralnym elementem internetu. Ogrom części światowego ruchu przechodzi przez ich sieć. Zła konfiguracja była globalnie propagowana, czyli niszczyła działanie tysięcy serwerów w jednym momencie. Bot management był osadzony w core proxy, więc jego błąd rozwalał ruch H T T P. Telemetria i obserwowalność dodatkowo zauważyła zasoby potęgujące problem. Cloudflare sam przyznał, że to była najgorsza awaria, jaka się zdarzyła od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jakie wnioski i usprawnienia zapowiedziano? Cloudflare po incydencie zaczęło twardo walidować wewnętrzne pliki konfiguracyjne, dawać globalne kill switche na funkcje, ograniczać możliwość przeciążenia systemów przez raporty o błędach, przejrzeć wszystkie moduły pod kątem nieprzechwyconych wyjątków, a także usprawniać rozdzielanie uprawnień w bazach danych. No, tak to czasem bywa, że nawet małe, pozornie rzeczy są w stanie urosnąć do nieproporcjonalnych rozmiarów. I to by było na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, końcówka roku jest na razie obfita w błędy, ale kto wie, może grudzień będzie bardziej udanym miesiącem pod tym względem. A jeżeli wy mielibyście problemy z aplikacjami, stronami internetowymi czy nawet filmem, to zachęcam was do odwiedzenia naszych stron internetowych, link na ekranie i w opisie. Pamiętajcie, aby subskrybować i lajkować i widzimy się już w grudniu, gdzie powoli zaczniemy kultywować świąteczną mantrę w odcinkach. Do usłyszenia!